Witajcie, z tej strony Ravioli, a to jest kolejny odcinek na tym kanale. Dzisiaj gramy w Brawl Stars i będziemy dzisiaj wbijali jedenaście tysięcy pucharków. Więc... No i też będziemy na większości postaciach wbijać po siódmą rangę, ale nie na każdej. No ale mam dużo takich postaci, które mają dużo puszek. Jak no i wyżej coś nie będzie szło mi, to wezmę Leona, na którym mam z trzydziestą szóstą rangę. Więc w sumie idealnie. Okej, dzięki. Daj tylko. O, idź. Coś im nie pykło. Eee, dobra. Eee, ten... O. Dobra. A więc ogólnie zamierzamy e, ten wbić jedenaście tysięcy w Brawlu Pusek. To jest w ogóle moje drugie najlepsze konto, bo na drugim mam jedenaście tysięcy i pięćset zero. Ale mm, ogólnie wiem, powstały te konta w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Wiem, że trochę stary i mało pusek, ale to dlatego, że ja, ja dawno często robiłem tak, że miałem, grałem przerwa i tak cały czas miałem przerwy ogólnie. I e, ten, może później, w, nas, e, w późniejszej chwili odcinka będzie unboxing i coś, czy, zobaczymy, czy nam coś wyleci mocnego, czy nie wyleci. Zamiast fajnie jakby wyleciał na przykład taki skinek czy coś, taki sigmowski. Oj, to by było fajne. No ale nie wiadomo. Zależy od farta. No i super. Proszę, <laughs> ugrajcie to. Ej, co on robi? Czemu on nie rzuca? Jak... No i ta Bonnie to jest skienka. Oh my gosh. No widać, że Polak troll. Ale ta Pipera mi dała. Taki laserek, którego bym niezbyt chciał dostać.
Dobra, dzięki. Ogólnie no to szybko trochę się wbija e, te puszki, a ogólnie ma, w sumie to fajnie, że szybko się wbija. E, tym więcej, tym lepiej. I ogólnie nie będzie to jeden unboxing, tylko z, e, z ten z Brawla. A będą dwa z innej jeszcze gierki. Możecie pamię- kojarzyć tę grę, grę co na, bo już ją nagrywałem. Ale ogólnie e, unboxingi będą na końcu. Ale miło by było mi, żebyście do końca oglądali. Bo naprawdę trochę czasu zajęło montowanie tego filmu. Ajajaj. No taka dwójka to na mnie... Ajdź. No ciężko było na dwójkę. Ale no oni trochę ogarniają. Nie powiem, że nie. Ale nas na tak to powinny być boty. Oj. No to trochę dostałem od bratka. Bratku, bratku. Nie no, przegramy to dlatego, że jeden na trzech na jednego sega. Trzech na jednego to nie, nie ten. Nie fair rozgrywka. Dobra. Mm, nie wiem, tak film będzie z u was jedenaście minut? No, gdzieś tak. Ajajaj. Nie no, będzie chyba taki... Na pewno... No dobra. Jakby co, przepraszam, jak będzie, jak będzie zacinało albo słaba jakość filmu, ale zamieniam to, za, zamierzam to zmienić i kupić nowy telefon. Chcę kupić sobie właśnie e, tego najnowszego Samsunga. Samsunga S dwadzieścia cztery kupuję i ogólnie no zamierzam sobie kupić go i będzie lepiej pewnie nagrywało mi się. Będzie lepsze filmy, lepsza, lepsza jakość. Dwójka porobiona. Dobra. A, zadanko jest tu. W sumie tym więcej zadań wykonam, to większy unboxing.
No to. Dobra. Mm. Fajnie jakby taka była współpraca z tym, e, z Minecraftem, bo ogólnie Tori do tego dąży, dąży cały czas. Bo nawet w Chinach coś chyba o tym było. Ale nie jestem pewien, bo coś nagrywał. E, może możliwe, że kiedyś będą jakieś kanały newsowe. Dobra, po prostu wam przyspieszę ten film. Więc jesteśmy już po cięciu. Trochę wam e, pozwoli, e, przyspieszyłem, żeby nie było ten. Oj, ale kłopoty były, chłopie. Ale ten chłop ogólnie ogarnia. Ojojo, jakby teraz wjechał w tą Lumi, to by było no ładnie. Ale też powinien wjeżdżać w Shade'a, bo Shade jest na blisko właśnie. I teraz nie może wjeżdżać w Lumi, musi, mu, mają podobne szanse, bo obojga mają postacie na daleko i mają tyle samo H P. Więc mają podobne szanse, no ale pewnie Lumi wygra dlatego, że to jest trochę lepsza postać. Chyba że ten Shade coś wycze- wyczaruje. Ale już widać, że no ta Lumi ma obawy. Ale też właśnie, jaki Shade, co ja gadam? Gaz. Zamierzają podjeżdżać. Ale tutaj, o, pięknie strefka ją pokonała. Bo Lumi się ten... No. <laughs> Lumi e, po prostu weszła do strefy, bo nie miała szans uciec. Dlatego, że se, e, gaz. Mi się cały czas mylą te postacie. Więc po prostu <laughs> sorry widzowie, jak e, znowu źle powiem, ale mi się mylą nazwy postaci. I ogólnie ten będzie odcinek z krukiem coś związane. Ale jeszcze nie, nie powiem do końca, bo jeszcze pro, e, zamierzam go nagrać, taki z krukiem, i będzie montaż z nim. Miniaturka, coś jakaś ta i tego. O, chłopie. Dwóch Henków. Daj, dajcie, dawajcie, wjeżdżaj, wjeżdżaj, Leon. Bo, ale Leon jest dobry, najlepszy Leon jest. Leon jest lepszy niż e, ogólnie ten, niż Edgar, dlatego że na daleko, no to Edgar jest słabszy, dlatego że Edgar nie jest na daleko, a Leon jest. Ale ogólnie, no to i tak jest Leon lepszy, dla, nawet na blisko, dlatego że większy damage daje i więcej ma H P.
Ale ogólnie Leon i tak jest bardzo dobrą postacią. Jak ktoś... E, ogólnie to ja ją lubię sobie pogrywać, bo nawet mogę... Mam na niej e, to, gdzie... O. Zaraz będzie trzydziesta szósta ranga wbijana. Ogólnie ja na tym, e, na tym ten wyposażeniu sobie e, tą rangę zrobiłem, ale zmieniłem sobie na tą ostatnio. Właściwie to dzisiaj, wtedy kiedy wrzucam. I ogólnie mega fajny. E, ogólnie mam być, ju-, będę jutro... Ja sobie nie byłem w ogóle na filmie Minecraft i żałuję, ale będę na filmie Minecraft i ten film będzie trzy D. Eee, jakby co, so-, sorry za mój głos, jak będzie ten, jak będzie trochę gorzej mnie słyszeć czy coś, dlatego że ja jestem trochę przeziębiony. Właściwie nie trochę, a bardzo. I może mnie słabo słychać. Ale co tu zrobi CanPro? CanPro powinien podjeżdżać, dlatego że dru-, jeden Lu ma mało H P, ale CanPro ma też mało, ale Lu tutaj, m-, Lumi ma zdecydowanie większe szanse, ale CanPro wygrał walkę. Teraz, e, e, ten kral powinien podjeżdżać Lumie, e, a, Lumiego, który jest niewidzialny, nie wiem czemu. Okej, <laughs> okay, ale to jest Ohio. No i wygrał CanPro, dlatego że ma wielki mózg i dobrze to rozegrał. A ja zginąłem, bo ja nienawidzę Hanka. Na takich puszkach. Właśnie dlatego. No i dlatego mnie CanPro i Kral <laughs> ten. <laughs> Meu, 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 meu. <laughs> Ja cię kręcę. A i na pięćdziesiąt subów przypominam, że będzie live. Ale to w sobotę ogólnie. I będzie on, jeszcze nie powiem, no już pewnie wiecie, trzygodzinny. No i super, uwielbiam dlatego tą grę. No i znowu przegrana, super. Dwóch na jednego to banda nie fair. Dawaj, dawaj CanPro, dawaj, podjeżdżaj, podjeżdżaj, chill. No i teraz CanPro tutaj się wystraszył, ale na dwójkę udało mu się. Teraz powinien uciekać, dlatego że ma e, lub przewagę, ale CanPro może już podjeżdżać, dlatego że ma przewagę H P. No ale tutaj Kanlu zdecydowanie więcej zadaje i ma Ale akurat Lu ma mniej H P, więc nie powinien tak podjeżdżać. Ale Kanpro teraz ma szansę już zabić Lu, ale zdecy- bo zadecydował, że Lu zginie w strefie, ale Lu tutaj ogarnia trochę. No i Kanpro wygra tą walkę, dlatego że ma większe szanse, ale tutaj, no i Lu mi trochę to zrobił, ładnie. Ale jakby Kanpro zmienił obszar i wszedł do strefy szybko i to by pokonał dla, wtedy Lu. Ale trochę mu nie wyszło tak jak chciał. I tak to się skończyło, więc jest jak jest. A tutaj zdecydowanie mamy lepszy skład, bo mamy ten Gale'a? No, Gale'a i ośmiobita, no. Dobra, trochę jak powiem złą nazwę, to oznacza, że po prostu e, zapomniałem nazwy, bo ja nie pamiętam dobrze, że nazw za, tych zadymiarzy. Trochę dawno nie grałem w Brawla, więc... Ale ogólnie no to w sobotę, w tamtym tygodniu, była wbijana dziesiąt, dziesięć, tysięcy, dziesiąt, Oj, no tutaj chłop ten, no trochę łatwo tu było. Ale akurat, no ta postać to jest dobra, dobry skład był. Wiedziałem, że wygramy, dlatego że mieliśmy lepszą, lepszy skład i przewagę, dlatego że ja trochę ogarniam na, Hen, na Hanku, czy jakoś on tam miał, bo na moim drugim koncie mam trochę więcej puszek, ale ogólnie nie patrzcie na mój nick, bo po prostu ja byłem wtedy, no, miałem, nie wiem co ja, <laughs> dla, nie wiem, wpisałem byle jaki nick, jakieś imię co chciałem wpisać i jakikolwiek wpisałem imię i tak właśnie jest taki nick. Ale tutaj ja nawet nie wiedziałem, że on tutaj jest, a tutaj tak ładnie go tutaj, oh my gosh, ale będzie tu bijatyka i dwójka, dwójka na jednego wygrałem ja. No tutaj trochę zagadany, ale wygrany, wygrany, czuję się po takiej rundzie. No ale tutaj przeciwnicy trochę się wkurzyli, ale chłopie, dwójka na jednego i tak wygrana.
No trochę tutaj za ładna akcja. Dwa ulty w, jed- w prawie miałem nieskończoność ultów. No i jest jak jest, ale tutaj musimy zmienić postać, żeby wbić kolejną siódmą rangę. No. I teraz będzie perła wbijana. Oj, trochę nie lubię tej postaci. Eee, może... Nie, Juju to na pewno nie, błagam, tylko nie to. Ja nienawidzę tej postaci, no to nie jest mój styl. To nie jest moja postać. Ja po prostu nie umiem grać tą postacią i proszę, żebyście e, no nie chcieli, nie pisali w komentarzach, żebym ją za zagrał, bo będę zmuszony do tego. Ale trochę niezbyt chciałbym. No ale jak będziecie chcieli, to nagram. Uuu, uwielbiam tą postać. Ale jestem słaby na niej, bo jej nie ulepszyłem w ogóle. W ogóle, ej, który, jaki ten był super atak, już nie pamiętam. Oj, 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 problemy. O, tutaj wygra lepszy. No i Skibidi leżą. No trochę tutaj bardzo ogarniali. Ale trochę polepszać trzeba tą postać. Żeby miała trochę w ogóle jakiekolwiek H P, bo tak to nie da się nią grać. Ale ogólnie, no to e, musimy wbić, no. Na pięćdziesiąt subów będzie, jak mówiłem, e, ten live w sobotę. Więc naprawdę mało subskrypcji nam brakuje, tylko siedem. Więc trochę szybko się wbijają. Ale tutaj mamy Henka, którym grałem i on jest dobry na tą, na tym trybie i na tą mapę. No ale pewnie mamy trochę przewagę. Ja tylko muszą odrodzić H P i wtedy mają, mamy większe szanse, chyba że zbliżą się do siebie. Ajajaj, trochę mogli nie wjeżdżać, tak? Ale ogólnie jakby nie wjeżdżali, to byśmy mieli większe szanse. Dlatego, że oni mają słabszy skład. Mają Henka, którym... No jak mu się zrobi to coś, ale on bije przez ściany mega wielki damage. Jak mu się naładuje na maksa to coś.
Ojć! Ajajaj, ale tutaj zmarnowałem akcję, ale na Salumi. No jakby teraz mamy mniejsze szanse, dlatego że Hank ma zara dziewięć tysięcy H P, mu się zrobi. No ale chyba, że ta Lumi ogarnia i tutaj wy... wyczaru... Wy... wyczaruje, no. Wyczaruje e, coś. No i tak właśnie. Może ominiamy sobie tę postać. E, ogólnie to jest nasz klub Sigmy Ravioli. Klub dla widzów moich. To są moje wszystkie konta. Czyli no te trzy znaki zapytania to moje najlepsze konto. Ravioli to wiecie które konto, ale to jest takie najsłabsze, najsłabsze. Drugie najsłabsze. A to jest moje najlepsze konto. No i ogólnie no tutaj to trochę wpusek, bo było wbijane. No trochę na Edgeusie, na Griffie lubiłem sobie pograć ogólnie. No trochę tutaj jest dużo nowych postaci, które trzeba jeszcze ten powbijać. Ale teraz no po prostu robię cięcie do e, ten robię cięcie. Piu! Więc widzimy się po cię- już jesteśmy po cięciu i otwieramy osiem, dziewięć star dropów. No co one nam dadzą? No pierwsze, no to takie se, ale teraz legendarny. No co on nam da? No i... O! Skinek! <gasps> Frank! O! Ej, fajny, fajny drop. No i teraz jeszcze e, pięć tych. Dobra. No to, to tutaj już pewnie nic nie będzie ciekawego. No ale fajnie było ogólnie. I teraz jeszcze ostatni ten albo unboxing po cięciu. Unboxing drugi. <laughs> No i to z Fortnite'em. Okej. No i właśnie taki unboxing drugi. No, od jak zaczniemy?
Dobra. To jest przekozackie. Ty, no chłopie, miliard, mil, miliard ki- skinów. No i miliard skinów. Dobra. E, no to dzięki, że oglądaliście i zapraszam do kolejnych odcinków wcze- wcześniejszych. No, więc bye bye, bro. Kup, subskrybujcie ten kanał. Dobra, powiem wam coś. Jak już oglądaliście to, to kolejny odcinek to będzie, że będzie kruk pijany na jeden na dwadzieścia, na dwudziestą ranka, piątą. I będzie, i subskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem i dajcie lajka. Dzięki. Dziś.